Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku polscy pracownicy, więźniowie, najemni uzyskali informację od miejscowej ludności o tajemniczych, masowych grobach w okolicach Katynia. I wtedy właśnie odnaleźli pierwsze ciało w polskim mundurze. Niemcy, którzy początkowo bagatelizowali całą sprawę po klęsce stalingradzkiej, zainteresowali się tym znaleziskiem i bardzo szybko okazało się, że tysiące polskiej elity zostało tam pochowanych po straszliwej zbrodni, która miała miejsce dwa lata wcześniej, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym. Wierni pamięci tego wydarzenia, tej ofiary, wierni pamięci naszej polskiej historii, chcemy dziś po raz kolejny, kiedy już można mówić o tej zbrodni, kiedy już po kilkudziesięciu latach w naszym kraju możemy głośno wypowiadać słowo Katyń, chcemy modlić się i oddać hołd szczególnie tym bohaterom z naszej trzebińskiej ziemi, którzy tam zginęli. Chcemy dzisiaj modlić się, aby Pan Bóg przyjął ich do wiecznej szczęś- szczęśliwości zmartwychwstania, a jednocześnie, aby ich ofiara była zawsze przez następne pokolenia doceniana, szanowana, abyśmy na ich krwi budowali dalszą wolność i niepodległość naszej umiłowanej ojczyzny.
Warto przypomnieć, że ogromna większość wymordowanych Polaków to byli oficerowie, którzy trafili do wojska w wyniku mobilizacji powszechnej w ostatnich dniach sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Byli wśród nich między innymi lekarze, policjanci, adwokaci, księża, nauczyciele, profesorowie wyższych uczelni, inżynierowie, prawnicy, a więc krótko mówiąc, kwiat inteligencji polskiej. Powstaje pytanie, skąd taki pomysł Katyń ocalić od zapomnienia? Pan Grzegorz Jeleń, nauczyciel historii w szkole podstawowej numer jeden w Radzyminie, poddał taką myśl księdzu prałatowi Peszkowskiemu, by tych, którzy zginęli w Katyniu, w Charkowie, Twerze, we wszystkich miejscach zagłady na wschodzie, uczcić posadzeniem dębu. Honorowy patronat nad całą akcją sprawuje prezydent Rzeczypospolitej. Akcja trwa. Jeszcze rok dzieli nas od roku katyńskiego. Mamy nadzieję, że do dwa tysiące dziesiątego roku zostanie posadzonych dwadzieścia jeden tysięcy czterysta siedemdziesiąt trzy dęby. Juliusz Słowacki kończy Kordiana dramatyczną sceną rozstrzelania bohatera, na którego wcześniej podpisał wyrok osobiście sam car Mikołaj Pierwszy, zwany żandarmem Europy. We wcześniejszej scenie o zbrodniach rosyjskiego ludobójstwa pisze Słowacki.
Zapytaj mewy lecącej z Sybiru, ilu w kopalniach Niemcy, a ilu wyrżnięto, a wszystkich nas łańcuchem z trupem powiązano, bo ta ziemia jest trupem.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, racz pobłogosławić te sadzonki dębów, które wyrosły z nasion dzięki zapobiegliwości naszych sióstr i braci leśników. Niech te dęby, królewskie drzewa, symbole siły, długowieczności i nieśmiertelności, będą wyrazem naszej wdzięczności i hołdem dla najwybitniejszych Polaków, kapitana Eugeniusza Raszka, kapitana Mariana Pająka i porucznika Jana Lassoty, zamordowanych w Katyniu i Charkowie. Prosimy Cię o to przez Chrystusa Pana naszego.
Pomagają harcerze.
Pięć centymetrów powyżej. Tak.
Rzucenie grudki. Prosimy.
Będzie też widzę bębenkowa.
Co?
Będzie bębenkowa też.
Tak, będzie.
Ona już nie jest teraz.
Tak.
Nie jest harcerska.
Człowiek nie może pozwolić, żeby prawda została wydarta pod pozorem niczym nieograniczonej wolności. Nie można zagubić w sobie krzyku sumienia jako głosu prawdy, która go przerasta, ale która równocześnie czyni go człowiekiem i stanowi o jego człowieczeństwie. Te słowa Jana Pawła drugiego stały się mottem ogólnopolskiego programu Katyń ocalić od zapomnienia. Dzisiejsza uroczystość posadzenia dębów pamięci łączy się ściśle z hasłem trzebińskich harcerzy Będziemy o was pamiętać, przyjętym na dwa tysiące dziewiąty rok. Jest to dla nas szczególny rok, ponieważ mija siedemdziesiąt lat od śmierci naszego patrona i założyciela harcerstwa w Trzebini, księdza harcmistrza Mariana Luzara. Dla uczczenia tej ważnej dla nas rocznicy realizujemy program, który ma na celu upamiętnienie ważnych dla Polski i dla naszego miasta osób i wydarzeń. Przez posadzenie dębów pamięci uhonorowaliśmy pamięć oficerów z Trzebini, którzy zostali zamordowani w Katyniu i Charkowie. Pięknie dziękuję Państwu za przyjęcie zaproszenia i obecność na dzisiejszej uroczystości. Słowa podziękowania kieruję do rodzin oficerów. Są z nami pani Barbara Mudyna, córka kapitana Eugeniusza Raszka ze swoją rodziną. Córki i syn kapitana Mariana Pająka, pani Maria Szal, pani Barbara Wejsik i pan Jan Pająk ze swoimi bliskimi. Siostrzenica porucznika Jana Lasoty z mężem. Uroczystość naszą zaszczycili kombatanci, za co bardzo serdecznie dziękuję, z prezesem Zarządu Wojewódzkiego Związku Kombatantów R P i byłych więźniów politycznych pułkownikiem Julianem Ziębą, z prezesem y, Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowych panem Pawelą.
Uroczystość uświetnili swoją obecnością przedstawiciele naszych władz.
Bardzo. Szanowny Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący Rady Miejskiej, Panie Starosto, czcigodni księże prałacie, czcigodni księża proboszczowie, czcigodni członkowie rodzin naszych bohaterów, wszyscy szanowni goście. Tak jak dąb potrzebuje wody, myślę, że dzisiaj te dęby symbolicznie zostane, zostaną podlane za chwileczkę po prostu przez przyrodę. Tak jak ten dąb potrzebuje wody, tak naród potrzebuje historii, pamięci o swojej historii, o prawdziwej historii. Niech te drzewa, które tutaj są sadzone, niech ta dzisiejsza uroczystość przybliża nam wszystkim i przypomina o tych tragicznych wydarzeniach, o tych wydarzeniach, które symbolizują wiele innych tragicznych wydarzeń, dramatycznych wydarzeń w naszej historii. Obyśmy wszyscy, a szczególnie młodzi ludzie, którzy żyją w czasach, kiedy dane nam jest żyć w wolnym, niepodległym państwie, abyśmy pamiętali, że ta niepodległość, ta wolność została okupiona krwią wielu istnień, wielu Polaków. Często krwią w taki sposób, jak wspominamy naszych bohaterów z Katynia, Charkowa, Miednoje. Nie dane im było nawet wziąć karabinu do ręki w momencie, kiedy ginęli. Te tragiczne wydarzenia należy pamiętać, pamiętać. Czasami mówimy, po co pamiętać o tych tragediach. Przede wszystkim po to, aby nigdy już się nie powtórzyły takie wydarzenia, aby nigdy narody między sobą w ten sposób nie zachowywały się w stosunku do siebie, aby żyły w przyjaźni, aby konflikty rozwiązywano w drodze pokojowej. I pamiętać też o tym, że to, że mamy wolny, niepodległy kraj, to jest dar, o którym często wielu naszym poprzednikom, wielu naszym wcześniejszym Polakom, którzy żyli wcześniej przed nami, nie dane było nawet marzyć. Taka Polska, jaka jest teraz, była nieosiągalna nawet często w marzeniach. Oczywiście ją trzeba poprawiać, trzeba, jest wiele do zrobienia, ale ta pamięć o, o tragicznych wydarzeniach niech nas mobilizuje do tego, żebyśmy tutaj między sobą rzetelnie, uczciwie prowadzili dialog, budowali nasz kraj i prowadzili go ku lepszemu, dobremu życiu, zapewniając w ten sposób lepsze jutro dla pokoleń naszych młodych Polaków, ale też dla Europy, dla świata. Serdecznie gratuluję za podjęcie tej inicjatywy. Serdecznie dziękuję za zaproszenie mnie również na dzisiejszą uroczystość, która naprawdę pozostawia w sercu i w duszy wspaniały ślad. Serdecznie dziękuję Państwu.
Panie pośle, panie burmistrzu, czcigodni księża, szanowni państwo.
Trudno nie kryć wzruszenia, uczestnicząc w tak podniosłej uroczystości. Doczekaliśmy czasów, kiedy możemy w niekrępowany sposób oddać cześć tym, którzy w tak nieludzki sposób zostali potraktowani na nieludzkiej ziemi na wschodzie. Dziękuję organizatorom, że podjęli się trudu przygotowania tej pięknej uroczystości. Przygotowania po to, aby młode pokolenie pamiętało nie dlatego, żeby w imię zemsty szukać rewanżu, ale dlatego, ażeby pamięć o tych strasznych wydarzeniach pozwoliła nam zrozumieć, że system totalitarny zdolny jest do nieludzkich czynów. Pochylamy dzisiaj głowy przed bohaterami Golgoty Wschodu, przed tymi, którzy oddali swoje życie, abyśmy żyli w wolnej Polsce. Pośród nich byli i mieszkańcy naszego miasta, mieszkańcy powiatu chrzanowskiego. Jestem przekonany, że pamięć o nich pozostanie na zawsze w naszych sercach i w naszej pamięci. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jesteśmy świadkami szczególnej chwili. Może nawet dzisiaj bardzo nie wiemy jakiej, ale mam wrażenie, że po latach będą wspominali, że tu w Trzebini nastąpiła wielka rzecz. Mówiono publicznie o Katyniu. Mówiono o Katyniu, o którym bardzo niewiele albo wcale nie pisała historia powojenna. A tu dzisiaj w Trzebini my możemy wspominać te przykre czasy dla nas, ale możemy to robić publicznie. Jestem pełen uznania dla inicjatorów tego wydarzenia, a szczególnie dla księdza kapelana Stanisława Gałuszki, któremu serdecznie dziękuję i gratuluję tego pomysłu. Bardzo dziękuję harcerzom, że tę inicjatywę podjęli i do tego finału posadzenia dębów jako symboli stałych i trwałych doprowadzili. I bardzo dziękuję pani komendant, że tu dzisiaj z nami jest tak dużo młodych osób i harcerzy, może i nie tylko, bo to oni mają nieść tę prawdę o tych wydarzeniach i pokazywać na te symbole, sięgając w te czasy tamtej pamięci o Katyniu. Jeszcze raz dziękuję pani komendant, dziękuję księdzu kapelanowi. I jeszcze pozwólcie Państwo, że wspomnę jedną bardzo szczególną postać związaną z Katyniem, a która była tu u nas w Trzebini, a jest to nieżyjący już kapelan rodzin katyńskich ksiądz Peszkowski, który tu do Trzebini przywiózł Matkę Boską Kozielską i kto miał tę przyjemność się z nim spotkać, to miał okazję to widzieć.
Wielka sprawa i wielka pamięć dla tych ludzi, którzy przez lata dbali o to, aby nie zapomnieć o wydarzeniach Katynia. Dziękuję bardzo.
Szanowne Państwo, dziękuję bardzo za zaproszenie na dzisiejszą piękną uroczystość ku czci poległych Polaków na nieludzkiej ziemi Związku Radzieckim. W imieniu Zarządu Wojewódzkiego Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i Weteranów Wojennych chcę złożyć Wam gorące podziękowanie za tak piękną, zorganizowaną uroczystość ku czci Polaków podleg- poległych na nieludzkiej ziemi. Jestem osobiście bardzo wzruszony tą pamięcią. Dziękuję władzom samorządowym Związku oraz wszystkim organizacjom za ten trud, jaki włożyliście w udokumentowanie patriotyczne naszego narodu. Jest wasza tu obecność, jest wyrazem waszej, waszego patriotyzmu, o którym już powiedział ksiądz kardynał Stefan, który powiedział, że pamięć i groby to przyszłość naszego narodu. Kto zapomina o pamięci, ten naród ginie. Dlatego z całym uznaniem dziękuję Wam za Wasz wysiłek, który włożyliście w dzisiejszą uroczystość. Mam nadzieję, że będziecie dalej kontynuować tę piękną tradycję patriotyczną, jaką dzisiaj tutaj zorganizowaliście. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Witam w imieniu żołnierzy Armii Krajowej, Związku w tej chwili Światowego. Dlaczego światowego? Bo proszę Państwa, historia Polski jest związana z Armią Krajową od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Proszę Państwa, my, akowcy, wiedzieliśmy o Katyniu w tym momencie, w którym zaczęto mordować naszych oficerów. Nie wolno nam było o tym mówić głośno, nawet w czasie okupacji. Nie wolno nam o tym było mówić po tak zwanym wyzwoleniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Proszę Państwa, dzisiaj możemy o tej prawdzie mówić głośno i wyraźnie. Panowie kombatanci, ci, którzy brali udział w wyzwoleniu, w walkach o Polskę w latach czterdzieści pięć do osiemdziesiątego dziewiątego roku, nie wszyscy pamiętali o Katyniu i o żołnierzach Armii Krajowej. Jestem wdzięczny szczególnie chórowi, który zaśpiewał dzisiaj w kościele modlitwę żołnierzy Armii Krajowej. O Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Proszę Państwa, dzisiaj w Trzebini została ta sprawiedliwa dłoń wyciągnięta. Kochana młodzieży, harcerze, zuchy, wy dzisiaj dowiedzieliście się o całej prawdzie, począwszy od homilii, poprzez wystąpienia tu przy dębach pamięci. Życzę wam w Trzebini, wszystkim harcerzom, wszystkim zuchom, ażeby te dęby pamięci naszych oficerów straconych w Katyniu były dębami pamięci, chociaż tak długo jak Bartek, ten słynny narodowy dąb, świeci his-, swoją historią.